Hej, siemano, jestem Pec i dzisiaj w tym filmiku pokażę, jak naprawić problem z, z takim głosem y, potwora, czy jako, jak to nazwać, po, na mikrofonie oczywiście. Y, takie coś, że jak próbujemy, nie wiem, nagrać filmik czy coś, to po prostu takie trochę jakby grubszy mamy głos i takie po prostu takie dziwne, jakby potwór gadał. Więc jak to naprawić? Jak mamy tu głośniczek na dole, gdzie se podgłaszamy, prawda? Klikamy prawym, urządzenia do nagrywania i wchodzimy w nasz mikrofon, prawda? O, oczywiście ja już to zrobiłem, więc nie będę mógł. I następnie klikamy właściwości, yy, sterownik, a następnie klikamy przywróć sterownik. Wtedy powinno pomóc. pomóc. Jeżeli nie, to nie pomoże, to pewnie macie jakiś trochę inny problem, więc wejdźcie w mikrofon i tu pogrzebcie w ustawieniach, pozmień, pozmieniajcie i w ogóle. To na tyle z tego poradnika. Mi to pomogło. Po prostu weszłem tutaj właściwości, sterownik, przywróć sterownik i zresetowałem kompa i wszystko ok. Dobra, to na tyle z tego poradnika. Trzymajcie się. Zostaw lajka i suba. Dzięki.